Cześć, witam w kolejnym filmie z głupimi błędami na maturze. No, odzew do poprzednich filmów był całkiem przyzwoity, co prawda z każdym następnym filmem coraz mniejszy, no ale no cóż, no, nagramy sobie jeszcze jedną część i zobaczymy, jak to będzie. A póki co zapraszam do kolejnych 10 głupich błędów, które pojawiają się na maturze. Pierwszy błędzik troszeczkę wynika z bardzo dużej nieuwagi, ale jest to, prawda, odniesienie do jednego z moich uczniów, który no właśnie taki głupi błąd popełnił. Tutaj mieliśmy ciąg arytmetyczny, gdzie pierwszy wyraz i drugi wyraz wynosił o tyle i mieliśmy policzyć jego różnicę. No i w ciemno zapisał R równa się 6. A to jest oczywiście źle, no bo pamiętajmy o tym, że co to jest różnica? Różnica ciągu to jest A2 odjąć A1, czyli następny wyraz minus poprzedni. No to rozpisujcie sobie, że A2 minus A1 równa się 4 i 1 trzecia minus minus 2 i 1 trzecia. I wtedy mamy minus minus, czyli będziemy mieli 4 i 1 trzecia, dodać 2 i 1 trzecia i nasza różnica wynosi 6 i 2 trzecie. No nie popełniamy głupich błędów przez nieuwagę. Kolejna głupotka, która się może wydarzyć, to jest różnica między punktem procentowym a procentem. Jest to o tyle ważne, żeby znać różnicę, jak będziemy zawierać sobie umowę kredytową, ewentualnie na jakąś lokatkę małą będziemy wrzucali pieniążki do banku. I jeżeli na przykład mamy, że oprocentowanie lokaty wynosiło 4% i wzrosło o 1 punkt procentowy, to wzrosło o 1 punkt procentowy, czyli wzrosło do 5%. A jakbyśmy mieli powiedziane, że mamy oprocentowanie lokaty 4% i wzrosło oprocentowanie o 25%, to nie wzrosło plus 25%, czyli 29%, bo to jest źle, tylko wzrosło 4%, a 25% z 4% to jest 1%, czyli wzrosło o 1%. Czyli to wzrosło nam do 5. Zwróćcie uwagę, że oprocentowanie, które wzrosło o 25%, wzrosło o tyle samo, jak oprocentowanie, które wzrosło o 1 punkt procentowy. Znać tą małą różnicę. No i kolejny głupi błąd, który pojawia nam się w tego typu równaniu. No niektórzy już mają tak to wbite w głowę przy powtórkach maturalnych, że jeżeli mamy nawias razy nawias, no to zawsze trzeba zapisać, że jest x minus 2 równa się 0 lub x plus 4 równa się 0. A to jest oczywiście źle. Tak nie można. W ten sposób robimy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy tu jest 0. Bo jeżeli tu mamy jakąkolwiek liczbę z prawej strony, to musimy najpierw to wszystko wymnożyć, piątkę przerzucić na drugą stronę i dopiero wtedy rozwiązywać. No w naszym przypadku to byłoby co? X kwadrat dodać 4x minus 2x minus 8 Minus 5 na drugą stronę, czyli byłoby 0, czyli byłoby x kwadrat dodać 2x, minus 8 minus 5 minus 13 równa się 0. Funkcja kwadratowa delta x1 i x2. Kolejny głupi błąd, który się pojawia, to odczytywanie wierzchołka funkcji kwadratowej, kiedy mamy postać kanoniczną. Bardzo dużo osób odczyta sobie w tablicach matematycznych i napisze sobie wierzchołek naszej paraboli, że to jest minus 3 i 4. A to jest oczywiście źle, bo zobaczcie, co jest w tablicach matematycznych. Mamy funkcję kwadratową w postaci kanonicznej a x minus p do kwadratu dodać q i wierzchołek jest tam jak byk napisane, że ma współrzędne p i q. Czy jak odczytujemy? No p odczytujemy z przeciwnym znakiem. Czyli jeżeli tu było minus 3, to pierwsza współrzędna naszego wierzchołka to jest 3. No i oczywiście q odczytujemy zgodnie ze znakiem i to jest 4. Zakodować sobie i zapamiętać. Podobny błąd pojawia się przy odczytywaniu miejsc zerowych funkcji kwadratowej. No i patrzycie sobie, macie x minus 3, x plus 4, czyli co, że pierwsze miejsce zerowe to jest minus 3, drugie miejsce zerowe to jest 4. A to jest oczywiście źle, no bo miejsca zerowe, argumenty, dla których funkcja przyjmuje wartość 0. No co, jak tutaj wstawimy czwórkę, to mamy 0? Nie, mamy 4 plus 4, tu jak wstawimy minus trójkę, mamy minus 3 minus 3 minus 6. To jest minus 6 to jest 0? No według mojej wiedzy raczej nie. Czyli miejsca zerowe odczytujemy sobie z przeciwnymi znakami, czyli pierwsze miejsce zerowe to jest 3, a drugie miejsce zerowe to jest minus 4. Pamiętać o tym. No i kolejny error, który pojawia nam się często w mózgach podczas obliczania równań kwadratowych, no to wtedy, kiedy delta nie wychodzi jak taka ładna, okrągła, czyli pierwiastek z 4, pierwiastek z 25, pierwiastek z 36. No bo zwróćcie uwagę na ten przykład. Mamy oczywiście, że delta równa się b kwadrat, czyli minus 3 do kwadratu, odjąć 4 razy 4 razy minus 2 równa się 9, 4 razy 4 16, 16 razy 2 32, 2 minusy, czyli będzie plus 32, czyli delta wychodzi 41. I nagle błąd, nie da się tego policzyć. To co wtedy robimy? No normalnie liczymy sobie pierwiastki. Czyli zapisujemy sobie, że x1 to jest minus b, czyli w naszym przypadku 3 minus pierwiastek z 41 przez 2a, czyli przez 8. To jest pierwsze rozwiązanie, a drugie rozwiązanie to jest po prostu 3 plus pierwiastek z 41 przez 8. I to są nasze dwa rozwiązania. No trudno, że nie wyszła nam delta okrągła. No wyszła nam taka, jaka wyszła. Wrzucamy i obliczamy. No i kolejny głupi błąd, który nam może się pojawić, kiedy w nierówności wyjdzie nam delta ujemna. Bo pamiętając o tym, że w równaniach kwadratowych, jak wychodzi delta ujemna, to zapisujemy sobie brak rozwiązań, to często tą samą metodę chcemy przenieść na nierówności kwadratowe. A to niestety nie jest takie łatwe. No bo zwróćcie uwagę, liczymy sobie deltę, czyli mamy 2 do kwadratu odjąć 4 razy 1 razy 8, czyli mamy 4 odjąć 32, czyli wychodzi nam minus 28.
No i co? Delta wychodzi ujemna. Brak rozwiązań? No niekoniecznie, bo to jest nierówność. Zwróćcie uwagę, że jak sobie ją naszkicujemy w tym miejscu, to ten wykres istnieje. Czyli jakbyśmy mieli tutaj A dodatnie, to ramionka są do góry i wiemy o tym, że jest tylko i wyłącznie brak punktów przecięcia z osią x. Pytają nas o wartości mniejsze od zera. No to czy nasza nierówność przyjmuje wartości mniejsze od zera? No nie. Czyli piszemy sobie, że x należy do zbioru pustego. Ale co by się stało, gdyby w naszej nierówności pytali o wartości większe od zera? Czyli znowu wykres jest dokładnie taki sam. Delta wyszła nam ujemna, brak punktów przecięcia się z osią x, to co, brak rozwiązań? No nie, bo widzimy, że cała nasza funkcja jest nad osią x, czyli wszystkie x, jakie tutaj wrzucimy, zawsze dadzą nam wartość dodatnią. No to w takim układzie zapisujemy sobie, że x należy do zbioru liczb rzeczywistych. Jeżeli masz z tym jeszcze problem, zapraszam Cię do mojego filmu, gdzie bardzo dokładnie omawiam nierówności kwadratowe. No i kolejny bardzo głupi błąd wynikający z tego, że nie wiecie, jak takie działanie rozwiązać z wartością bezwzględną, kiedy nam się pojawia tutaj pierwiastek. No i co zapisujecie? No, przede wszystkim pierwszą rzeczą to możecie zapisać, że to jest pierwiastek z 3 minus 2, co jest oczywiście źle. Dlaczego? No bo tu jest wartość ujemna. Zwróćcie uwagę, że pierwiastek z 3 jest mniejszy od 2, czyli jak od liczby mniejszej odejmiemy większą, to mamy wartość ujemną. A wiemy o tym, że jak wartość bezwzględna z minus 2 równa się oczywiście 2. No to w takim układzie bardzo dużo osób zapisze, że to jest minus pierwiastek z 3 minus 2. A to również będzie źle. No bo jak trzeba to zapisać? Zmieniamy znak całego wyrażenia. Czyli to będzie minus pierwiastek z 3 minus 2, a minus przed nawiasem zmienia nam znak wszystkim elementom. Czyli mamy minus pierwiastek z 3 dodać 2, czyli 2 minus pierwiastki z 3. I teraz jest dobrze. No i teraz seria błędów związana z prostymi równaniami kwadratowymi. I powiem Wam, ile razy ja już to widziałem, jak mieliśmy takie równanko, to dzielone przez x, czyli było, że x plus 4 równa się 0, czyli x równa się minus 4. A tak nie wolno. Tak jest źle. Dlaczego? Bo dzieląc przez x, dzielimy tutaj przez 0. Tym samym kierunkiem moglibyśmy sobie zapisać coś takiego. 4x plus x równa się x, a podzielmy sobie to przez x, to na co nam szkodzi. To wtedy mamy 4 plus 1 równa się 1, 1 na drugą stronę, czyli mamy 4 równa się 0. O super, wyszło nam. Właśnie udowodniliśmy, że 4 równa się 0. No nie, tak nie wolno robić. Albo takie super równanko. Dzielimy sobie przez x, wychodzi nam, że x równa się minus 3 równa się 0. A kto nam Zabroni znowu przez x minus 3 podzielić i wychodzi nam, że 1 równa się 0. Super, wymyśliliśmy nowe zasady matematyki. I wiemy oczywiście, że tak jest źle i tak jest źle. Tak robić nie wolno. Bo w tym miejscu dla bardziej opornych oczywiście można policzyć deltę, ale lepiej oczywiście wyciągnąć sobie x przed nawias, czyli mamy x plus 4 równa się 0, czyli x równa się 0 lub x plus 4 równa się 0, czyli naszymi rozwiązaniami jest x równe 0 lub x równa się minus 4. I tak jest dobrze. No i na zakończenie proste równanko trygonometryczne, w którym wielu, ale to wielu z Was by sobie tego kosinusa skróciło, zapisało 1 i 1, tu byłoby wtedy 2 sinus alfa plus 1 równa się 1, jedyneczka na drugą stronę, czyli mamy 2 sinusy alfa równa się 0, dzielone przez 2 i wychodzi nam, że sinus alfa równa się 0. A to jest oczywiście źle, no bo zastanówmy się, czy jakby było 4x plus 2 przez 2, to byście sobie skrócili dwójkę z dwójką? No nie, no właśnie nie, więc dlaczego chcielibyście to w równaniu trygonometrycznym robić? Bo to sobie możemy rozpisać jak dwa ułamki, czyli mamy, że 2 sinus alfa przez cosinus alfa dodać cosinus alfa przez cosinus alfa równa się 1. Sinus alfa przez cosinus alfa to są dwa tangensy alfa, cosinus przez cosinus tam się tutaj skraca, jest plus 1 równa się 1. Jedyneczka na drugą stronę, czyli mamy, że dwa tangensy alfa równa się 0, czyli tangens alfa równa się 0. I to jest rozwiązanie naszego równania. No i to byłby koniec kolejnej części filmu z głupimi błędami, które pojawiają się na maturze. Jeżeli materiał się podobał, to nie zapomnij subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, napisać miły komentarz, polecać dalej. Zapraszam jednocześnie do kolejnych materiałów, zarówno troszkę luźniejszych jak ten, jak i już stricte przygotowujących do matury. A póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia i cześć!